Ale w międzyczasie za mną jest green screen, i to co tam leci za mną nieważne to jest na razie próba, więc, tak to jest pierwsza próba na tym filmie. I na tych dwóch PC-tach, PC tach pc -a, Mac, będzie ten utwór zmiksowany, pocięty, z... tak żeby było fajnie.